Tobie też się przecież interesuje.
Oczywiście. Myślałem, że będziemy w RPA, jednak to się nie udało.
No tak, a co powiesz o reprezentacji, się zaprezentowali?
Słuchaj, to jest bardzo fajna, wyrównana drużyna, bez gwiazd.
Prawda? Coś jak Grecja w przypadku Mistrzostw Europy.
Tak, bez gwiazd.
Jest taki kolektyw. No, my też jesteśmy bez gwiazd i też jesteśmy wyrównani. Tylko że <laughs> nasz poziom jest taki ten, no niższy trochę.
No, przepraszam bardzo, przepraszam bardzo. No nie, no po prostu jesteśmy w momencie, w którym startowaliśmy z Leo Beenhakkerem. Ale wiesz co, to chyba dobrze, bo może najwyższy czas coś zmienić. Na dobre, mam nadzieję.
Słuchajcie, czytam jeden z nagłówków tutaj, które otworzyły mi się w internecie.
No tak, ale...
Wstyd, hańba, kompromitacja. Polska żegna się z mundialem. Czy to jest wstyd, hańba i kompromitacja?
Kompromitacja tak, czy wstyd i hańba? Nie wiem, czy to jest wstyd i hańba. To wiesz, kompromitacja na pewno, bo chłopaki grali bez serca, po prostu. Ale czy wstyd i hańba? No, jesteśmy na poziomie, słuchajcie, no my musimy sobie wyjść z założenia takiego, że jesteśmy na poziomie Cypru, Albanii, Malty.
Znaczy...
No tak, no te owcze to są nasi przeciwnicy, a nie Portugalia.
A i tam może być niełatwo.
Różnie.
No co prawda z Czechami udało nam się wygrać i zresztą te dwa mecze, które się różnią, czyli ten drugi mecz z Irlandią i ten wczorajszy, to rzeczywiście...
Dobra, ja wam powiem po cichu, on bardzo dobrze, fajne bramki strzela, razem graliśmy w drużynie, dlatego się tak mądrze się wypowiada, dlatego tak.
<laughs> To dlatego tak żywo interesuje mnie. Dlatego tam było widać serce, co prawda pod koniec spotkania w przypadku Irlandii, natomiast tutaj no wszystko jakoś tak siadło. I nawet Obraniak nie pomógł, i nawet te paszporty zagraniczne, polskie, nasze, zagraniczne, nie ratują, tak?
Katastrofa. Właśnie tak, dokładnie tak. Dzisiaj będziemy rozmawiać, bo po godzinie 9 będzie nasz kapitalny gość, Jan Tomaszewski, mogę to od razu zdradzić, prawda?
Dokładnie.
Tak. Będzie z nami, także porozmawiamy sobie wiele, wiele na temat, wychował się, kształtował i myślę, że najwięcej nam powie na ten temat. Będziemy mogli pogadać.
Tak, dla niezorientowanych to ten, który zatrzymał Anglików na Wembley, tak?
Proszę, jak się
<laughs>
No, fantastyczne, fantastyczne, fantastyczne.
przygotowała, no tak. Całą noc nie spała, fantastyczna nasza Asia. Co jeszcze wiesz o futbolu?
Tak.
<laughs> No i dobrze, i właściwie to
11,
O
wystarczy.
11.
Dwie bramki, dwie bramki, tak.
Widzewie dwie bramki, jedna piłka, 11.
Jest wszystko okej, dobrze.
Dokładnie. A co to jest już tak zwany offside, to ci wyjaśnimy po
Spoko, ja nawet...
Nie, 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 to już
programie.
Pułapka to
później.
To
jest.
Pułapka,
pułapka, no pułapka,
No,
bardzo dobrze,
jasne.
oczywiście.
świetnie.
No.
Dobrze, to będzie optymistyczne naszej rozmowy.
Mamy ją.
Za chwilę do niej powrócimy, jak już powiedziałeś, z Jankiem Tomaszewskim, gościem wybitny i wybitny znawca sportu.
A wy nie odchodźcie od telewizorów, no bo oczywiście
Nie, no możecie odejść na chwilę, zrobić sobie herbatę, kawę, bo teraz będzie chwila muzyki, ale zaraz potem wracajcie.
Na chwilę.
Będziemy wszyscy płakać i narzekać. To naprawdę sympatyczne i zresztą to jest fajna, dokładnie, nasza taka fajna cecha narodowa.
Dobrze rozpocząć, prawda? Jak to miło, inteligentnie porozmawiać o poranku, prawda?
Popłaczmy sobie.
pobiadolić. No.
Ewentualnie wspomnimy coś o siatkarzach, no im się póki co udaje. A też następuje tam odmłodzenie reprezentacji, prawda?
Udaje. Dobra rzecz. Ja rozmawiałem od razu, jak wam powiem, bo rozmawiałem z takim byłym siatkarzem polskim, Prusem. Powiedział, że Castellani to jest bardzo dobry wybór podobno. Lozano chłopaków próbował ustawiać, a oni grali i tak swoje, oni umieli to grać.
No tak. A ja mam wrażenie, że z Leo jest podobnie, tyle tylko, że on zarabia 15 tysięcy złotych dziennie.
Dobra. Tak. Leo, why?
Dziennie?
No tak, no dziennie, dziennie, dziennie.
For money, prawda?
A nie potrzebuję jakiegoś pomagiera? <laughs>
Potrzebuję
Potrzebuje. On ciągle potrzebuje. Jest w tym wieku, że potrzebuje.
takie liderki. <laughs> I tak, to było naprawdę pikantne, więc proponuję rzeczywiście odpocząć przy chwili muzyki i potem powrócimy do tematu jakże sportowego i nie tylko, jak sami słyszeliście.